E, moi drodzy, będąc w Meksyku nie sposób nie odwiedzić e, Pałacu Prezydenckiego, a tu przede wszystkim e, za mną wspaniałe murale, czyli cała historia Meksyku opowiedziana na malowidłach. E, na co szczególnie można zwrócić uwagę przede wszystkim na ścieranie się tych dwóch kultur, pomiędzy kulturą chrześcijańską a kulturą e, indiańską, e, kulturą aztecką. E, no i tutaj chociażby mamy na tym murale, które za mną, możemy zauważyć między innymi e, właśnie jak wyglądał Meksyk e, za czasów Corteza. E, to jest spotkanie właśnie wszystkich kultur. Widzimy doskonale na tym murale, że jest tutaj, jest tutaj chociażby pokazane handel, jak wyglądał handel. Można było kupić między innymi niewolnika za kilkanaście ziaren kakao. Tutaj mamy na przykład bardzo ciekawą rzecz, jeśli ktoś oszukiwał, to można było, no jeśli ktoś oszukiwał, no to wtedy obcinano mu rękę. Ponadto jeszcze tutaj na tym murale, nie wiem czy to widać z tej strony, ale można sobie tutaj zobaczyć między innymi świątynie, z których, z których właśnie na szczycie tej świątyni są one pokrwawione krwią ze względu na składanie tych ofiar, a ponadto jeszcze cały Meksyk właściwie podzielony na kilka wysp i między tym wszystkim jezioro meksykańskie, którego dzisiaj już nie ma. Podobnie gdybyśmy podeszli sobie pod ten główny plac Pałacu Prezydenckiego, to zauważylibyśmy bardzo piękną fontannę. Z drugiej strony również na każdym z tych murale można zauważyć bardzo ciekawe malowidła, między innymi życie codzienne właśnie tej kultury, piśmiennictwo, haftowanie, wzory, malowanie, pozyskiwanie barwników. To wszystko tutaj zostało pokazane na tych właśnie wspaniałych murale w Pałacu Prezydenckim w Meksyku.